Dobry, dobry, nowe kółeczko, nowa trasa, proszę Państwa, nie ma lekko. O, dwie zrzutki już zrobione, teraz jedziemy do Dąbrowy Górniczej się załadować, a byliśmy w jakichś Pawłowicach, Pawłowku, Pawłów czy coś takiego, jakieś takie nie wiadomo co. No pierwszy raz tam byłem. Te płyty wiórowe, co żeśmy ładowali dwa dni, to się udało rozładować. Także jodymy, proszę Państwa, teraz się załadować i jedziemy do Francji, koło Calais, za Calais kawałek. Także kurde, trochę tego będzie do przejechania. No ale kto ma nie dojechać jak nie ja? Hmm. Kawu nie wypiję zanim dojadę. Jedziemy na Puściaka. W sumie zrobiliśmy sto dwadzieścia siedem kilometrów. Mieliśmy jedną zrzutkę w Zawierciu, drugą z tymi płytami tutaj. I teraz jedziemy po okna, proszę Państwa. Będziemy łokienka wieźli do Francji. Gadałem kiedyś z takim gościem, co się okna rozładowywałem. No i mówię, kurna, to we Francji nie robicie okien? No on mówi, że takie dziadostwo, że lepiej z Polski sprowadzić. Jedno, że taniej, to jeszcze lepsze jakościowo. Dobrze wiedzieć, skąd okien nie sprowadzać. <laughs> A sześćdziesiąt pięć kilometrów mamy. Na dwunastą trzydzieści będziemy na miejscu, na trzynastą załadunek, także elegancko. Elegancko. A ile my tam będziemy mieli kilometrów? Tak z ciekawości sprawdźmy. Eee, skąd jadąc? O, tysiąc pięćset.
A nie ma tragedii. Na Berlin dwójeczką będziemy jechali. Będziemy jechali kawałkiem Nederlandów, Belgią i potem Francja na górze. Elegancko. Ja jestem bardzo, bardzo, bardzo za. Super. tysiąc czterysta czterdzieści osiem kilometrów. I czas dostawy środa rano. <laughs> Może by kurcza jutro to rozładować. Ja tędy jechałem w pierwszą stronę. Tak mnie się wydaje, albo nie. Nie wiem. Nie pamiętam. Dobra, panocki kochane. Trzeba jakąś kanapkę zjeść. I się będziemy odzywali na załaduneczku, jak już będziemy tam bliżej. A tymczasem wszystkiego dobrego. No powiem wam, że przed chwilą mijałem żółty kamper R N F F M. <laughs> Kurczę, to taki autobusik. Fajny ten kamperek mają. No i ze cztery samochody za nim jechały. Takie normalne busy. I osobówka. Hehe. Kierunek Katowice. Ja z Katowic wyjeżdżam, jadę w stronę... Teraz jestem w Pilchowicach. Nie wiem, gdzie ja jadę. Nie byłem tam jeszcze nigdy. Także jedziemy tam pierwszy raz. Jakieś dwie paletki, jakieś malutką pierdółeczkę mamy wziąć. No i co, proszę Państwa? I kierunek Niemcy, a potem kurcza jedziemy za... za, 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 za Calais. Ale dobrze jest to, że Niemcy mamy na jutro rano, a Calais mamy na pojutrze rano. Także na spokojnie, powolutku, z chlebkiem dojedziemy. Mercedesy z Japonii i no pusty plac, nie wiem, o co chodzi. <laughs> Gdyby napisali Toyoty z Japonii, to, to jeszcze rozumiem, ale Mercedesy z Japonii? No proszę, dachy układają.
Jest dwadzieścia dziewięć stopni, ja już tutaj w aucie nie wyrabiam. Klima na full i normalnie nie ma czym oddychać. Odcinkowy pomiar prędkości. O, proszę Państwa kochanych. Ja to bym poszedł się wykąpać i spać. Jakby to powiedzieć. <laughs> Dobra panowie, odezwiemy się później. Posłuchajmy wiadomości zaraz. Tutaj jest jezioro Rybnickie, zalew duży, taki fajny. Tylko oczywiście widzę go z auta i nic więcej. Będziemy przejeżdżać wiaduktem zaraz. To może coś zobaczymy więcej. Eee. A ja już kurna śpiący jestem. Bardzo chętnie bym się poszedł wykąpać i spać. No i tutaj ten zalew jest. Tutaj jeszcze nie byłem. Ale ja wiem, czy tu się kąpać można. Elektrownia tutaj jest. No jest duży ten zalew, ale jakoś żeby tu plaże były. No jakieś rowerki wodne tam widzę po prawo. Będziemy to objeżdżać dookoła. Może coś z drugiej strony będzie widać. Jakieś jachty malutkie, jakieś rowerki są. O, wiewióreczkę ktoś rozjechał.
Jeszcze mamy sześć kilometrów do załadunku. I trzeba będzie znaleźć jakiego sklepa, żeby sobie jaką kololę kupić zimną. Bo kanapków nabrałem, że teraz nie mam miejsca. Nie jest jakiś strasznie duży ten zalew. No ale powiem wam, kurde, zobaczyć kampera R N F F M w trasie gdzieś tak. Kurczę. Trzeba by było w sejfa zagrać. A jak już takie szczęście, to może wygram chociaż tą piąt-, tego piątaka najmniejszego. Aby były jaja. No, widzicie? Są... Ej, jest tu trochę tego jeziorka. Tam dalej, widzicie? Są jachty jakieś, jakieś badziewia. Jakieś rowerki. Ale nie widzę tak, żeby była jaka plaża taka, żeby można było tam, nie wiem, skoczyć, popływać trochę. Tylko taka woda, no. Rozładuneczek będziemy mieli praktycznie na miejscowości przybrzeżnej. Także może sobie pięć minut znajdę, żeby sobie kawę gdzieś wy, yy, zapodać na plaży. No, nie ma żadnej plaży takiej. Nie widzę tu. Dzikusy są, owszem. Ryby, ludzie ryby łowią. Ale żeby było coś takiego, żeby była jakaś zielona woda i leglona. Większość domów tu widzę jeszcze za komuny powstało. Wszystko kwadratowe z pustaka.
I my tu zjeżdżamy w lewo. Opsia, opsia, opsia. No teraz tu już z jedynki trzeba. No to co, proszę Państwa, odezwiemy się, jak się załadujemy się. Do później. No i my tu sobie gadu gadu. Zachód słońca był przepiękny. A my tu już, proszę Państwa, na Olszynę dojeżdżamy zaraz, ale pierw sobie zatankujemy. Tutaj mamy naszego Citronexa. Co prawda stąd do granicy jest jeszcze czterdzieści kilometrów, trzydzieści siedem dokładnie. Ale sobie zatankujemy tutaj, bo tam potem będzie duży ruch. A tutaj z reguły nikogo nie ma. Także się zalejemy do pełna, bo mamy pół baku spalone. Bo powiem wam, sześćset kilometrów zrobiłem ze średnim spalaniem dziesięć jeden. Także jest nieźle, no ale całą drogę landóweczką, no nie? Praktycznie. Tutaj co dopiero od Opola żem wyjechał na, na trasę. A jedziemy Olszyną z tego względu, że niby mam dwadzieścia kilometrów dalej, ale Olszyna jest pod tym względem lepsza, że dwójeczką, bo jedziemy nad Kolonię kawałek. Dwójeczką jest mniej robót drogowych, mniejsze szanse na korki. Google pokazują, że będę dwie godziny szybciej, jadąc tą samą drogę. A trzecia rzecz, proszę Państwa, jest taka, że jak się jedzie czwóreczką, to jest górka, górka z górki, górka z górki, pod górkę z górki. A dwójeczką się jedzie praktycznie po prostym. Także też paliwko lepiej, lepiej się zaoszczędza. A z trzeciej strony tak dawno nie jechałem, tak dawno nie jechałem, proszę ja was, a wy mnie dwójeczką przez Berlin Olszynę, że w sumie miło się będzie przejechać to tędy. No, także plan jest taki, doskonały bym powiedział.
A tutaj tą drogę, nie wiem czy już zrobili, czy nie, bo tutaj kiedyś to były takie dziury, że tu się jechać nie dało. E, dalej jest dwadzieścia na godzinę. Kurna. I tu tyle firm tutaj jest, no nie? Nie da się, kurna, drogi zrobić. Zobaczcie, kurna, jak tu jest. Już tu można zawieszenie zostawić koła wszystkie cztery. Że to jakbym jechał lasem, to by było wygodniej. Nie wiem, muszę powiedzieć szefowi, że następnym razem na Olszynę to niech se sam tu jeździ i tankuje. Już to szkoda auta i nerwów. Ma duży parking obok, cały duży, pusty, darmowy. A stoją kurna w krzaczorach, nie wiem o co chodzi. Nie wiem o co chodzi, czemu to tak robią. No, trzeba będzie do żonki jeszcze zadzwonić na chwilkę. To już dwudziesta czterdzieści jeden. Może nie śpi. Trzeba jeszcze dwa słówka zamienić, dobranoc powiedzieć. Nie tak patrzę na mapę, tu mi pokazuje trzysta, sobie myślę, to ja mam już tylko trzysta kilometrów na, na do rozładunek? A to kurna dwieście pięćdziesiąt metrów zostało już. Było trzysta. Równiusieńkie siedemset kilometrów mam. Ale dobre jest to, proszę Państwa, że rozładunek mam do, na do czternastej. Także sobie tak do północy pojadę i idę spać. I idę w kimę.
Mm. No to jesteśmy, proszę Państwa. Trzeba się zatankować. No, tu jeszcze L P G mają, proszę. Dobra. Do później. No i tak, proszę Państwa, Niemcory. Niemcory, proszę Państwa, jesteśmy w Niemczech i jedziemy sobie teraz na Berlin. Mamy troszeczkę kilometrów jeszcze do zrobienia. Myślę, że ze dwie, dwie i pół godzinki sobie pojedziemy. I zjedziemy na parking i pójdziemy spać. Fajnie się teraz jedzie, bo pusta droga, ale jestem zmęczony i najchętniej to bym poszedł już spać. Więc za bardzo nie wiem, co mam zrobić. Ale myślę, że tak trzeba będzie zrobić po prostu. Pójść spać za jakiś czas. No nic. Będziemy się odzywać po drodze, bo na razie to i tak nic nie widzicie. Także do później. Kochani, jest godzina... Kurczaczek, druga trzynaście. A zrobiliśmy tysiąc czterdzieści cztery kilometry. Hihi. O kurna, rzeczywiście, tysiąc czterysta... tysiąc czterdzieści cztery kilometry. Także ja sobie ząbki machnę i idę spać. Jutro mogę spać do bólu, bo mam dwie godziny drogi stąd do rozładunku, a rozładunek mam do czternastej. Także na spokojnie, bez nerwów, siusiu, ząbki i spanko. Także dobranoc, wszystkiego dobrego i do usłyszonka jutro. Pa!